Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Moja kochana palmowa rodzino, witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry z samego rana. Cieszę się, że mam taką wielką rodzinę palmową, że możemy razem zapalmiać Polskę, że możemy, jakby tak powiem, się wspierać, umacniać, pokazywać sobie, co tam u nas słychać w różnych ogrodach. Niebawem znowu, jeżeli tylko czasu mam <laughs> okropnie teraz mało, bo pracy jest potąd. Jeżeli ktoś będzie chciał, myślę, że znowu pojadę nagrywać jakieś filmy u Was. Jeżeli ktoś... Wybieram się do kolegi, który mieszka przy ukraińskiej granicy, podkarpackie województwo, więc jeżeli ktoś jest z Podkarpacia, to może też bym go odwiedził, jeżeli chciałby coś ciekawego pokazać. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli jesteście z Podkarpacia i można będzie was, i można będzie was odwiedzić, tak? A teraz, o czym chciałem powiedzieć. Jak wiecie, moi kochani ulubieni, palmy w tej chwili w Polsce można kupić w zasadzie w każdej wiosce. Przejeżdżasz, o wioska, sklep ogrodniczy, czy tam nawet nie ogrodniczy. Kwiatki sprzedają na cmentarzu i przy okazji można sobie kupić trachykarpusa. To jest mniej więcej tak, jak idziesz na pocztę wysłać list i możesz kupić rajstopy albo, albo nasiona cebuli, tak? <laughs> No w tej chwili tak to się zrobiło. Każdy myśli, że biznes jest super, każdy chce wykroić swój kawałek tortu, co nie znaczy, że ci ludzie, którzy to <laughs> robią, mają jakiekolwiek o tym pojęcie. Zresztą, jak widzicie, nawet te wszystkie Leroy Merlin i inne te wielkie korporacyjne markety, które to wprowadzają, to <laughs> piszą takie głupoty, że trachykarpus wytrzymuje minus dwadzieścia stopni, że minus dwadzieścia pięć. Im to jest bez różnicy, tak? Przecież do nich nikt nie przyjdzie, to są tylko pracownicy etatowi, <laughs> oni się mogą uśmiać, oni dzisiaj są, jutro ich nie ma. No takie jest życie. Ale słuchajcie, co wam chciałem opowiedzieć, bo film dotyczy tego. Jakie ludzie, którzy sprzedają palmy, mają świetne pomysły. Była u mnie ostatnio pani z synem, bardzo sympatyczni, pozdrawiam was serdecznie, nie będę mówił kto, byli na zakupach i opowiadali o pewnej firmie, zdaje się, że ze Śląska, nie chodzi o nazwę, chodzi tylko o przykład. Ich znajoma kupiła u nich palmę. Oni sprzedają palmy, no takie z jednym liściem albo z dwoma, root ball, to znaczy bez korzeni, ale ludzie chcą kupić, bo jak to się mówi, cena czyni cuda i chcą kupić sobie takiego potworka, wsadzić, on im z reguły nie przeżyje. E, przeżyłby, gdyby był, gdyby był posadzony w Hiszpanii, we Francji gdzieś. U nas niestety za szybko przychodzi zima, on to się nie ukorzeni, e, liści nowych nie puści, często jest klapa. Ale nie w tym rzecz. E, kupili, kupiła ta ich znajoma trachykarpusa, dużego, chyba miał cztery metry. E, no i teraz zbliża się zima i ona do nich się zgłosiła, żeby się zapytać, jak to przezimować dobrze, tak? Co trzeba zrobić, co trzeba zapewnić. A oni <laughs> powiedzieli jej, że to jest bardzo, bardzo proste. E, trzeba go wykopać, Schować i na wiosnę wkopać. Jest taka nowa technika, to jest coś takiego a la ziemniaki, że robimy sobie na jesień wykopki, tak? Ja nigdy o takiej teorii nie słyszałem, ale słuchajcie. Pani mówi tak, e, aha, wykopać, no dobra, wykopać może jeszcze dam radę, ale to jest czterometrowe drzewo, zatem nie za bardzo mam go gdzie schować, tak? Jak to zrobić w ogóle? A, <laughs> proszę panią, mamy na to świetne rozwiązanie, bo my tu mamy magazyn i za dwieście czy trzysta złotych pani przezimujemy. To jest coś takiego, jak ja jadę na przykład u siebie do B M W albo do jakiegoś tam y, zmieniacza opon, zmieniam opony na zimowe i on mi przetrzymuje do y, lata te moje, znaczy do wiosny te moje <laughs> letnie. To jest na tej samej zasadzie, słuchajcie, mistrzostwo świata. Ja to powiem wam, że nawet bym zrobił taki test i się u nich skusił. Czyli wykopał, oddał im i jestem <laughs> bardzo ciekawy, co oni by mi <laughs> oddali na jesień, na wiosnę, przepraszam. Jak ta roślina wyglądałaby wykopana i wsadzona gdzieś tam na, na ten, na, na wiosnę. To jest po prostu mistrzostwo świata. Chciałem was szczerze przestrzec przed takimi praktykami. Palmy to zdecydowanie nie są ziemniaki. Przesadzanie palmy, <laughs> ona strasznie cierpi. Nie wiem, czy pamiętacie, na moich filmach było, jak przesadzać tutaj oto Trachycarpusa princepsa. On teraz wygląda przecudnie, ale jak został wykopany, on został wykopany, tam rósł z tyłu daleko. <laughs> On rósł, o tutaj rósł, nie wiem, czy pamiętacie, za tymi roślinami rósł tu z tyłu. Jego by tu praktycznie nie było. I e, musiałem go przesadzić. Oczywiście to moja głupota, że go tam posadziłem. Człowiekowi się wydawało, a to nie będzie rosło, to wszystko, a tu <laughs> wszystko zaczęło rosnąć. I on przez pierwsze dwa lata chyba nawet bardzo, bardzo cierpiał, żeby wypuścić jakiś nowy liść, żeby liznąć nowej ziemi. Palmy, czy w ogóle, nawet nie chodzi o palmy, rośliny. Nie wiem, czy wiecie, ale rośliny nie mają nóg. A jak nie mają nóg, to one generalnie w naturze się nie przemieszczają. Jak ona się zasieje w jednym miejscu, to ona tam rośnie do końca życia. Patrzcie, jaka niespodzianka. I każde przenoszenie rośliny, nawet tak jak my u siebie często bierzemy coś, stoi coś na przykład na tarasie całą zimę, całą, <laughs> patrzcie, nazwy mi się mylą, całe lato, a później zabieramy do domu i dziwimy się, o kurczę, coś się dzieje. Liście żółkną, opadają, coś się tam innego dzieje. No tak, <laughs> bo roślina jest zaskoczona, co się stało, tak? Wyciągamy ją później po zimie na dwór i dzieje się podobnie, tak? Roślina nie ma nóg, ku naszemu zaskoczeniu, ona się nigdy w naturze sama nie przemieszcza, dlatego jest to dla niej szok, że coś takiego się dzieje. A co dopiero wykopać I tak dalej. No nie ma o czym gadać, tak? Tak można robić jedynie z bananami. One mają niesamowicie szybki wzrost, im to jest kalafior. Wykopujemy bryłę, tak? Wrzucamy do chłodnego pomieszczenia, byleby nie było mrozu. Później dajemy z powrotem na wiosnę. I, a gdybyście spróbowali takiego banana nie obciąć mu liści na przykład, tylko razem z, z dużymi liśćmi go gdzieś tam dać, to zobaczycie, jak w domu liście zaczną rosnąć, bo jest ciepło, nie ma światła dobrego, więc one będą takie wiotkie. <laughs> Jak dacie go z powrotem na wiosnę do gruntu i go wyciągniecie z powrotem, to wszystkie liście szlag trafia od razu, bo te liście się nie nadają. Tak samo jak rośliny holenderskie ze szklarni nie nadają się u nas do gruntu, dlatego że one nigdy w życiu nie, nie widziały wiatru, deszczu i innych takich rzeczy, które dzieją się na zewnątrz. I one, jak zostają przywiezione, to są zaskoczone, jak to, coś pada, coś wieje, nie ma tej pani, która mnie tak zawsze głaskała i ta, co mi przecierała szmatką listek, niczego nie ma, no. Palmy muszą być z plantacji, silne, zdrowe i wtedy możemy działać. Nie można kupować palmy, która ma jeden listek albo dwa i to w dodatku taki, dlatego że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nic z niej niestety nie będzie. No wiadomo, jak się kupi w bardzo, bardzo, bardzo dobrej cenie, to można sobie próbować, bo nie szkoda, tak? Ale zwracajcie na to uwagę, od kogo kupujecie i jaka to jest roślina. Cena czyni cuda, zgadza się, ale nie zawsze to jest dobre rozwiązanie w wypadku palm. Jeżeli kupicie sobie na przykład buty od Karla Lagerfelda i nie w jego sklepu, nie w jego sklepie na Polach Elizejskich, tak jak ja na przykład w tej chwili byłem w Paryżu, tylko na przykład kupicie sobie takie same buty, tylko gdzieś tam na Zalando albo gdzieś i one będą tańsze, to można zrobić, bo to są <laughs> dokładnie te same buty, tak? Z palmą to nie będzie to samo i to tak samo nie działa. To była taka króciutka pogadanka. Będę dla Was teraz szykował film instruktażowy, jak działa nowy termostat. To też Wam wrzucę jutro albo pojutrze zapewne. No i co? Życzę Wam wspaniałego dnia. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l. Rośliny premium, dobre, wspaniałe i gość, który wie wszystko o roślinach. Trzymajcie się, cześć.